Dzień dobry. Dziś chcę zaprosić Was do wysłuchania fragmentu książki Kąpiele leśne M. Amosa Clifforda. Wielu ludzi nauczyło się, że przebywając w naturze trzeba przede wszystkim uważać, aby nie zostawiać po sobie śladu. Zgadzam się, iż warto stosować się do tej zasady w chronionym i delikatnym środowisku, takim jak łąki alpejskie, które mają bardzo krótkie sezony wegetacyjne. Nie zalecam jednak takiego podejścia w przypadku kąpieli leśnych. Jako alternatywę proponuję dziką troskę. Jest to zgodne ze stylem bycia wielu rdzennych ludów, postrzegających ziemię nie tylko jako źródło zasobów, które należy chronić, ale także jako złożoną sieć relacji ze wszystkimi istotami. Jesteśmy częścią tej sieci i zajmujemy w niej istotne miejsce. Istotą etyki koncentrycznej jest pojęcie czułości. Możemy okazywać czułość lasom i jego licznym mieszkańcom, którzy są naszą rodziną, tak jak z miłością i troską traktujemy bliskich. Nasze serca reagują na to, co dzieje się w lesie, a zwłaszcza na to, co wydarza się w odpowiedzi na nasze własne działania. Jako przewodnik często prowadzę grupy na wybrane odcinki szlaku, na którym stajemy w kręgu, aby skorzystać z leśnego zaproszenia, które nazwałem przyjemna obecność. Czasem jednak, gdy docieramy na miejsce, odnoszę wrażenie, że tamten obszar jest za bardzo zdeptany. Jeśli serce mówi mi, że potrzebuję przerwy, zabieram grupę gdzie indziej. To jest właśnie czułość. Las zawsze nam ją odwzajemnia. Zdarza się, że gdy powracam po przerwie do owego miejsca, zostaję nagrodzony widokiem leśnych kwiatów. Ekosystemy leśne przeważnie są bardzo odporne, chociaż może im zaszkodzić bezmyślne nadużywanie. Osłabione przez suszę lub inne niesprzyjające warunki drzewa mogą opanować organizmy oportunistyczne lub nierodzime. Wspaniałym agistasom nowozelandzkim zagraża obecnie choroba przenoszona przez glebę. Ich ludzcy opiekunowie troskliwie rozmieścili w tamtym terenie koryta wodne z antyseptykami, w których wędrowcy mogą dokładnie oczyścić buty, zanim wejdą do lasu na spotkanie z tymi drzewami. Kolejny fragment dotyczy wzajemności. Serdecznie zapraszam, żebyście zerknęli do tej książki. Przypominam raz jeszcze tytuł Kąpiele leśne. Znajdziecie ją w naszej bibliotece. Do zobaczenia.